Nasz sezon był na pewno specyficzny, ale tak jak powiedziałam wcześniej, że na miejscu tego się w ogóle tak nie odczuwało. To, to były jakoś tak um, po prostu wy, wybrane te najgorsze momenty, tak naprawdę.
Mhm. Tak, bo tak naprawdę dużo, dużo się tam działo, było też bardzo dużo pozytywnych rzeczy i e, Wiktor...
Po prostu te pozytywne rzeczy zostały zaćmione, nie, niepokazane.
Mhm. Bo uważam, że z widzem, z widzem tak naprawdę tylko właśnie te negatywne emocje pobudzają ich, coś w tym stylu, bardziej ich interesują.
Co, co? Tak, no bo zobaczmy, co ogląda się w polskiej telewizji. Nawet reklamy, same leki.
<laughs> Ja to zawsze mówię, że nawet same leki są właśnie, więc każdy gdzieś tam choruje, każdy ma jakieś tam nieszczęście i no niestety było pokazane właśnie takie troszeczkę gorsze chwile w tym hotelu, ale tak naprawdę każdy bardzo dobrze się, się bawił i na pewno każdy też dobrze to wspomina.
<laughs>
Ja uważam, że to była trochę taka dziecinada, eee, to było też niepotrzebne.
To było niepotrzebne też zachowanie, w sumie... Mm, kurczę, jak to skomentować?
Po prostu nie, wysz, wyszło po prostu jak wyszło. Taka była sytuacja, e, były jakieś tam pakty, sojusze na początku, więc każdy próbował się jakoś trzymać ze sobą, była nowa osoba, oczywiście tej osoby nie chcemy, w sumie tak, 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 tak to wyglądało ogólnie. Eee,
Jakby też to było słabe, że jak, jakby ona się tam tak bardzo źle czuła, to by nie wyrażała chęci na wracanie tam trzy razy, nie?
no dokładnie. Więc jakby miała problem naprawdę i jakby chciała stamtąd odejść, to by mogła odejść po prostu.
Bo była taka po prostu możliwość odejścia, a ona z niej nie skorzystała, czyli tak naprawdę nie było tak źle.
A no nie było źle.
Kochani, zapraszam Was do wsparcia zbiórki Stajnia nad rozlewiskiem kropka p l, którą e, tak naprawdę organizują przeambitni kropka p l i e, wspieramy w ten sposób e, rodziny ukraińskie, które tam znalazły schronienie. Em, Bądźmy z nimi oczywiście sercem, ale także e, i wspomóżmy ich finansowo, e, bo oni tego potrzebują, e, więc e, nie bądźmy obojętni i liczę na Was.